Ja zorganizowałem pierwsze walki w Polsce. Był taki cykl właśnie na Fortach Bema. Robiliśmy walki w, w klatce i e, tam startowało dużo e, teraz gwiazd. Zaczęliśmy trochę, tak mówię, hardkorowo. E, była to klatka, taki klimat e, ciemnej <laughs> strony.
W moim przypadku, kiedy zaczynałem swoją przygodę z, z M M A i moja pierwsza walka w, w Japonii, w Pride, no nie cieszyła się zadowoleniem wielu osób w Polsce. Było wiele słów krytycznych. W tej chwili rzeczywiście to się trochę pozmieniało. Nasi zawodnicy, myślę, że, że na, zaliczają się do tej czołówki europejskiej.
Jest super postęp, bo kiedyś działaliśmy bez żadnych struktur, bez związku, a w tej chwili działamy pod państwowym związkiem. Kalendarz zawodów e, będzie ukazywał się na stronie Ministerstwa Sportu. Ludzie chcą prawdziwej walki, tak? Nie chcą udawanej walki ograniczonej jakimiś zbędnymi regułami.
Bardzo fajna potyczka. Cieszę się, że do, do czegoś takiego doszło. Szczególnie, że niektórzy sieją na scenie warszawskiej strasznie dużo zamętu.
Oby jak najwięcej takich, takich eventów. M M A, M M A jest teraz bardzo popularne, natomiast w dalszym ciągu samych startów i, i takich gal mniejszych, większych jest, jest mało i no, chłopcy nie mają gdzie sprawdzać swoich umiejętności, więc czym więcej, tym lepiej.
Gramy proszę?
Panie i panowie, walka, dla której wielu z was tu przyszło.
Morning when I see your face, I truly believe this is the place I'm supposed to be. 'Cause you love me.
Uważam, że impreza bardzo udana.
Give me reason to come straight home.
Poziom walk nie odbiegał niczym od K S W. Było bardzo dobrze. Doping, zawod-, doping kibiców był niesamowity. Widać było emocje tak na ringu, jak i obok. Po prostu debiut super.
Ostatnia walka wieczoru.
The big bad wolf. The big bad wolf. The big bad wolf. The big bad wolf. The big bad wolf.
Męcząca na pewno, nie, nie jestem do końca się zadowolony jakby z realizacji planu. No ja się bardzo się cieszę, bo wygrałem i ja schodzę z ręką w górze, prawda?
Gala fajna. Piotrek jest w stanie zrobić dużą karierę, tym bardziej, że naprawdę poświęca się i, i, i naprawdę podchodzi do tego bardzo poważnie.
Fajny pomysł, bo, bo dosyć oryginalny. Nie, nie słyszałem, aby ktoś wcześniej w Polsce organizował coś takiego. E, tym bardziej, że, że rynek e, warszawskiego M M A jest, e, <laughs> dzięki Paweł, <laughs> e, jest, jest, jest mocny i, i dzisiejsza gala i obsada przede wszystkim e, tej gali pokazała, że, że te warszawskie M M A stoi naprawdę na wysokim poziomie.
Piotr Strus bardzo fajnie się pokazał. Z mojej strony rzucam e, ja wyzwanie, zobaczymy, czy druga strona je podejmie. No i spoko, no i tyle, nie?